Możemy przejść teraz do najważniejszej rzeczy tego samochodu, do najważniejszego miejsca, czyli serca. Silnik jest w sumie stosunkowo najświeższą rzeczą, która została w nim wykonana. Po wszelkich przygodach, które miałem z pseudofachowcami, postanowiłem tym razem udać się do pana Piotra z Poznania, którego również serdecznie pozdrawiam. Firmy Maptek. Niesamowita wiedza, ogrom umiejętności. To sprawiło, że zdecydowałem się, żeby skorzystać z jego usług. No przyznam, że nie zawiodłem się ani trochę. Słyszałem dziś wcześniej opinię i to się na tym kończyło, ale że już byłem zrażony do tego, co się wcześniej wydarzyło. Nie wiedziałem, w którym kierunku pójść, do kogo się udać. Tak jakoś wyszło, że zdecydowałem się z nim spotkać. Okazało się, że bardzo w porządku człowiek i wykonał naprawdę kawał dobrej roboty. Silnik w zasadzie zrobiony jest na short bloku o oznaczeniu EJ22. Jest zrobiony z niego tak zwany 234. Silnik tak naprawdę short block cały został w zasadzie, jak i wiele komponentów, wała Rosa i tak dalej, zostały zamówione z Anglii, bo w Polsce jednak jest to temat ciężko dostępny. Rzeczy zamówione z RCM Roger Clarka. Wszystkie zostały rzeczy następnie dostarczone do Poznania i tam przez Piotra wykonane, połączone ze sobą w jedną całość i w taki oto sposób powstał ten tutaj oto silniczek, który naprawdę, naprawdę działa niesamowicie przyjemnie i nie jedna osoba miała się już o tym okazję przekonać. No niestety ja wiem, że na wideo zapewne nie będziecie mogli tego wszystkiego zobaczyć i doświadczyć, ale naprawdę wystarczy chwila się przejechać tym autem, żeby zobaczyć, co ono naprawdę potrafi. Kolejne rzeczy, które zostały tutaj wykonane w tym aucie, w zasadzie, znaczy teraz mówimy o silniku, więc kolejne rzeczy, które zostały tu przy silniku wykonane, na pewno jest ten Air-Oil Separator, tak zwany AOS Sperina. Kolejna rzecz, łapa usztywniająca do skrzyni biegów, która też zrobiła sporo roboty, ponieważ przestało to auto tu na przodzie, gdzie jest silnik, gdzie jest skrzynia, bujać się tak na prawo, na lewo, zrobiło się o wiele sztywniejsze. Z kolejnych rzeczy, które możecie obok łapy Sperina zauważyć, to jest takie złotko, można powiedzieć. To jest folia, która służy do odbijania ciepła, odprowadzania ciepła. Zrobiłem ją z tego względu, że W tym silniku turbo, bo pod tą folią osłoną znajduje się turbo. Osiągało ono bardzo wysokie temperatury. Problem polegał na tym, że osłona tak mocno się nagrzewała, że potrafiła podtapiać czujnik od obrotomierza znajdującego się w skrzyni biegów. To założenie tego sreberka pomogło. Czujnik przestał się roztapiać i działa wszystko tak, jak powinno działać. Ale to też do tego trzeba było dojść, tak, z czasem, bo no mówię, wiele na początku błędów zostało popełnionych, zostały one rozwiązane z czasem. Człowiek uczy się przez błędy, aczkolwiek niestety nie spotkałem na swojej drodze zbyt wielu osób, które miały pojęcie o tego typu autach, więc do większości rzeczy musiałem dojść sam, musiałem je obserwować. Dużo się nauczyłem na tym aucie. Wiadomo, wiedza jest bezcenna, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Pod maską znajduje nam się też rozpórka. Rozpórka, jak wiadomo, ma pomóc nam w jakimś tam zachowaniu sztywności tego nadwozia. Kielichy w tym aucie nie są powybijane, co świadczy o tym, że zawieszenie jest raczej sensownie zestrojone i nadaje się do mocniejszej jazdy. Nie ukrywam, że to auto naprawdę potrafi dostawać w p***. Tu nie ma co ukrywać, wszystko działa jak należy. Na samej górze tej rozpórki znajdują się bolczyki, pokrętełka do ustawiania twardości zawieszenia, które już wcześniej ustawiałem. Byliśmy w innym miejscu kręcić troszeczkę inny materiał, to musiałem to auto usztywnić. Bardzo to pomaga niesamowicie. Możemy zmienić charakterystykę auta z takiego, które naprawdę pływa, przechyla się na boki, do auta, które jest tak naprawdę, można powiedzieć, taką mega twardą cegłą, gdzie ustaje całkowicie ten moment, w którym auto przechyla się na boki. Ono po prostu idzie prawo, lewo, nie ma tego przechyłu. Z kolejnych rzeczy, jak zauważyliście pewnie tutaj, to mamy tak, linkę. Możecie się pytać, do czego służy linka dodatkowa. To jest taka samoróbka konstrukcja mechaniczna, tak zwany ALS, Anti-Lag System, służy do podtrzymywania mocy turbo. Najbardziej się przydaje na torze, gdzie mamy na przykład jakieś ostre zakręty, wyjście z takich zakrętów. Wówczas, jak wiadomo, Subaru jest autem, które lubi wkręcać się na obroty i on tak dopiero z 3,5-4 tysięcy startuje, tak jak startować powinno. I ten ALS sprawia, że rzeczywiście przy tych wejściach, przy tych nawrotach ta wartość na turbo będzie się trzymała w tych okolicach 3,5-4 tysięcy, dzięki czemu przy wyjściu od razu z takiej nawrotki auto od razu ma pełną moc. Zapobiegamy lagom, co niestety jest dosyć chyba znane, jeśli mówimy o samochodach z turbiną, tak? Mam jeszcze układ chłodniczy, tak, który też był modyfikowany wielokrotnie. Wymieniałem go już chyba z 10 razy, jak nie więcej, bo z powodu tego wadliwego silnika, o którym również wcześniej wspominałem. Obecnie mamy chłodnicę Mishimoto X-Line, to jest taka gruba chłodnica, która zdaje egzamin. Na tej chłodnicy zamontowane mamy również z Mishimoto ogromne wentylatory. Wentylatory są na tyle mocne i na tyle ogromne, Że jak przyłożymy tutaj na przodzie przy grillu kartkę papieru, jak wentylator jest załączony, ta kartka papieru nie spadnie, będzie nam się trzymała. Sos w tym samochodzie również został wykonany przez firmę z Poznania, dokładnie przez wcześniej wspomnianego Piotrka Kociałkowskiego. Auto zostało, no przynajmniej na papierze, wystrojone jest na okolice chyba 420 koni i 550 Nm. Czy tam ma się powiedzmy około tonie 400, chyba nawet niecałej tonie 400. Tak jak już chyba wcześniej wspominałem, liczby niewiele tutaj mówią. W to auto po prostu trzeba wsiąść, nim przejechać, zobaczyć, jak wiele wrażeń i przyjemności dostarcza. Pamiętam, jak na początku, kiedy nie mogłem się doczekać, kiedy to auto odbiorę z Poznania, wpisywałem, czy mogę zobaczyć wykres. Bardzo chciałbym ten wykres zobaczyć, jak on wygląda i tak dalej. Na co on odpowiadał mi, że nie chce takich rzeczy pokazywać ludziom, że nie powinni się interesować wykresami, ponieważ najważniejsze jest to, jak to auto się w rzeczywistości zachowuje, to ile dostarcza wrażeń. Po tamtej sytuacji zdałem sobie sprawę, że rzeczywiście jest w tym wiele prawdy, ponieważ na poprzednim silniku, który został bardzo szybko zajechany, parametry chyba były nieco większe z tego, co kojarzę, parametry były nieco większe, a szczerze, naprawdę auto zachowywało się o wiele, o wiele gorzej niż to, jak teraz zachowuje się obecnie. Uważam, że nie powinno się nigdy opierać na tych parametrach, które są na kartce, a jedynie na tym, jakie to auto wrażenia nam dostarcza w rzeczywistości. I ewentualnie dostarczyć, jeśli nam coś nie pasuje. Ja z tego setupu, który otrzymałem, który zabrałem prosto z Poznania do Kielc, byłem od samego początku zadowolony, a wydaje mi się, że to dlatego, że osoba, która dostraja ten silnik, nie stroi go tylko i wyłącznie na rolkach i dostraja na papierze, tylko to auto następnie bierze na drogi i sama nim jeździ. Myślę, że to jest klucz, jeśli chodzi o strojenie auta, dlatego że wielu, zauważyłem, tunerów stroi te auta jedynie tylko na rolkach, gdzie tak naprawdę nie jesteśmy w stanie wielu rzeczy zobaczyć, jak to auto się zachowuje w realnych warunkach. Na rolce też najczęściej mamy o wiele niższy opór powietrza, mniejsze obciążenia mamy niż na drodze. Naprawdę autem trzeba się przejechać, zobaczyć, jak ono się zachowuje na drodze. Wtedy możemy ocenić, czy nam się to podoba, czy nam się nie podoba. Ja z obecnego setupu jestem niesamowicie zadowolony, aczkolwiek nie ukrywam, bo ostatnimi czasy nie mam w ogóle czasu na jazdę tym samochodem, więc tory w dużej mierze odpuściłem. No ale dzisiaj udało się znaleźć tą chwilę. Pojeździliśmy trochę, pobawiliśmy się. Weekend o wiele przyjemniej spędzony. Petrolheadzi, tak. Jeśli mogę coś Wam doradzić, to na pewno najważniejsza jest moc na kołach, a nie na silniku. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach, pytajcie co tylko chcecie. Postaram się odpowiedzieć na każde pytanie. Trochę wiedzy na temat tego samochodu już posiadam. Zdobywałem ją przez kilka lat, nauczyłem się dużo na błędach. I jeśli będę mógł Wam w czymkolwiek pomóc, to Wam oczywiście pomogę. Śmiało zostawiajcie komentarze i do zobaczenia w następnym odcinku.